Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Przynosili Jezusowi dzieci, aby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Dzisiaj te słowa są bardzo aktualne. Bardzo ten świat, sytuacje powodują, że wiele dzieci nie, nie są przyprowadzone, nie są doprowadzone do zdroju Bożego miłosierdzia, do tej Bożej miłości. Pan Jezus chce dzieci błogosławić. Ktoś powiedział, że Pan Jezus nauczał dorosłych, a błogosławił dzieci. A często my, księża, nauczamy dzieci, a błogosławimy dorosłych. Właśnie ten, to odwrócenie powoduje, że dzieci przez, przez to tylko nauczanie, a bez doświadczenia Bożej miłości, Bożego e, takiego przygarnięcia, to wszystko może się okazać, że zostanie jakoś tak zapomniane. Natomiast jest coś takiego jak pamięć emocjonalna, pamięć, która po wielu, wielu latach się przypomina. Wtedy, kiedy coś zostanie jako dziecku zaszczepione, coś dobrego lub coś złego, to potem emanuje na całe życie. Na całe życie. I na przykład Benedykt szesnasty, jako już stary papież, wspominał, że kiedy był dzieckiem, to zawsze w sobotę się przygotowywali w domu, żeby jak najlepiej przeżyć mszę świętą w niedzielę. Wszyscy sprzątali, myli się, ubierali do świętne ubrania. Kiedy wchodził do kościoła, piękne pieśni, piękny zapach, to potem emanowało na całe jego życie. Ta miłość do liturgii, miłość do mszy świętej, został nawet księdzem, później papieżem.
Dlatego też i dzisiaj, kiedy patrzymy na Maryję, która przychodzi nie tylko do Fatimy, do trójki dzieci, ale też i w Polsce, w Gietrzwałdzie, dwie dziewczynki, Basia i Justynka, przygotowujące się do pierwszej Komunii Świętej, czy patrząc na małą Bernadetę Soubirous we Francji, to widzimy, że Matka Boża ukochała dzieci. Do nich właśnie przychodzi, aby przekazały bardzo ważne wiadomości dla dorosłych. Dorośli może często nie potrafią tak przyjąć wiernie wszystko, co Pan Bóg czy Maryja za dopustem Bożym przekazuje. Natomiast Pan Jezus daje pewien wzór dla nas, takiego dziecięctwa. Pan Jezus nie mówi o dziecinności, tylko o dziecięctwie. Czym różni się dziecinność od dziecięctwa? Dziecinność to taka niedojrzałość i takie no, beztroskie, czasem głupie postępowanie, bawienie się wszystkim. Natomiast dzie- dziecięctwo polega na zawierzeniu komuś, kto jest silny, kto mnie obroni, komu się oddaję pod opiekę, całkowicie mu ufam, wierzę. To jest właśnie dziecięctwo, kiedy chcemy oddać się Panu Bogu, żeby mnie prowadził, to potrzeba właśnie takiego zawierzenia. Pan Jezus bierze dzieci w objęcia, kładzie na nie ręce, błogosławi. Tak kończy się Ewangelia. Kiedyś spotkałem księdza Ludwika, który opowiadał, że opiekuje się takim, taką misją świętej Tereski od Dzieciątka Jezus i są tam w tej misji dzieci, które modlą się za księży. Dzieci, które mają cztery, pięć lat. Czy one jakieś modlitwy odmawiają? Jeszcze nie potrafią się modlić konkretnymi modlitwami, ale potrafią, tak jak potrafią, wyciągać ręce do Boga. I mówią do Pana Boga: weź mnie na ręce, weź mnie na ręce. I to jest ich modlitwa. Takiego zawierzenia, takiego właśnie wzięcia przez Pana Jezusa w objęcia, żeby człowiek taki mały poczuł się bezpieczny, poczuł się kochany, nieodrzucony. Dlatego też w tym takim trudnym czasie, kiedy ludzie boją okazywać sobie teraz jakieś czułości, serdeczności, wszędzie widzą jakieś zło, prośmy o to, aby nasze serca były wolne od wszelkiej nieczystości, od wszelkiego zła. I też prośmy w tym dniu też za te dzieci, które po, po drugiej wojnie światowej utraciły swoich rodziców, szczególnie ojców, tak jak dzieci Witolda Pileckiego czy Dzieci generała Fieldorfa Nila i innych żołnierzy wyklętych, które musiały być później, do, doświadczały właśnie takiego napiętnowania, że to są bandyci, że, że to są dzieci bandytów. Prośmy też za, za tych, którzy właśnie wtedy doświadczyli takiego odrzucenia, ostracyzmu w społeczeństwie. Też prośmy za dzieci, które dzisiaj są jakoś doświadczają nawet od swoich rówieśników jakiejś niechęci za to, że przyznają się do Pana Jezusa, że się modlą, że przychodzą na nabożeństwa, że się modlą. To też jest dla nich takie trudne. Też prośmy za rodziny, żeby nie były podzielone, żeby nie było tam wojen, kłótni, żeby dzieci czuły się bezpiecznie, bo często tak jest, że kiedy dorośli się kłócą, krzyczą na siebie, to dzieci czasem siebie też obwiniają, że to może moja wina, może gdyby mnie nie było, to byłoby lepiej. I prośmy też o to, aby dzieciom w Polsce szczególnie, czy to przez edukację, przez skracanie ilości godzin lekcji religii, czy pomysły, żeby dzieci nie chodziły do spowiedzi, żeby nie blokować tego przyjścia do Pana Jezusa i żeby też miłość do Matki Bożej nie była w dzieciach e, zabijana. Niech to dzisiejsze nabożeństwo pierwszych sobót przyczyni się do takiej jeszcze większej miłości dzieci do Matki Bożej, a przez Matkę Bożą do Pana Jezusa.